Pora na stworzenie kolejnej sekcji, dzięki której będziemy mogli podlewać kwiaty i rabaty. W tym celu używamy węża półcalowego typu Professional. Podpinamy.
Warto wspomnieć, że jest to wąż najwyższej klasy w naszej ofercie i daje możliwość transportu wody do kontaktu z żywnością.
To co, zaczynamy.
Zaczynamy. Od obecnego sezonu do oferty Dedra Garden wprowadzamy 10 pistoletów zraszających, w tym 4 modele produkcji tajwańskiej, które spełnią oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowników.
To co? Instalacja zakończona, wszystko sprawnie poszło.
Dobra robota, idziemy na obiad.
Idziemy na obiad.